Chyba chodź. chyba hop. chyba <grym> nie nie Nie, to taki. Taki. <grym> nie, chyba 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 I'm so fucking shit sure. <laughs> Alan. Nie Za co? Patrzcie robotar go nie wskiesza chuja Kurwa <grywa> Co zrobił? To <grywa> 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 O, żółty Te kurwa O kurwa jak jeszcze tego Ole, kombu na Gragasie UWAŻAJ! Ale smoka mamy O kurwa grupy! <ścisk> kurwa idę dalej E to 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 to. tu O pikucie, kurwa kurwe za mnie Ale mnie wybuchło nie? <ścisk> kurwa nie mogę grafić O kurwa Dobra, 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 dobra O, Kata żyje, zdrowo Kata nie żyje, Kata nie żyje. Ja nie Ja pierdolę. Ja ERKO! Pierdolę! Za dwie, jedną Reportuje cię cfelu jebany. O, dwaj teby! O kurwo! Dobra, weźmy też te schelnika, w gryzie. Fasą dopiero. Ej, mam! ba, ba, ba! Kurwa się iwoje. O!

Niebo, zło, kłamstwa, kłamstwa, niech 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 Z niech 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 o, na puchę na pucho, za puchą! To ze za, planę, no, za planę, no, tak, no, no, tak na narciadostwo no, stało! Z nas pary z, no, z, z góra Następnym razem Alem się przytulę! W moim metalowym kubeczku szkurate!

Gratulerer!